Jesteśmy zgromadzeniem zakonnym, które jego głównym takim celem jest głoszenie Ewangelii i czynimy to we wspólnocie i przez wspólnotę. Najczęściej są to właśnie misje zagraniczne albo w Polsce, rekolekcje, misje święte, kazania i że żyjemy we wspólnocie. To jest coś, co powiedzmy mnie też przyciągnęło do oblatów. A jesteśmy misjonarzami oblatami Maryi Niepokalanej, czyli też maryjność, ten taki szczególny rys, żeby właśnie na wzór Maryi głosić Chrystusa.
Czyli że oblaci, oblat jest ofiarowany Matce Najświętszej. I to dla mnie miało też takie jakieś znaczenie, ponieważ od małego, tak potem tam rodzice mówili, że szczególnie mieli takie nabożeństwo do Matki Bożej i też ofiarowywali Matce Bożej moje życie.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Nie chcę się chwalić, ale bym powiedział, że jestem szczęściarzem, bo pochodzę z parafii oblackiej z Iławy i widziałem, jak oblaci pracują z ludźmi, dają im swój czas, są dyspozycyjni i jakoś tak pomalutku, pomalutku zapaliłem się jakoś w ten sposób.
Podszedł do mnie jeden z ojców, który pracował w naszej parafii, oblat Maryi Niepokalanej, który wybierał się do Ameryki Południowej na misję. I on mi mówi, tak jakby jedna z ostatnich rzeczy, którą zrobił w parafii, to było zaproszenie mnie na rekolekcje powołaniowe. Mówi, że jest ekipa chłopaków na rekolekcje, ale jeden nie może pojechać, bo mu dziewczyna nie pozwoliła. No i ja myślę sobie, będzie fajnie. <laughs> No i pojechałem, no nie? Z ekipą starszych chłopaków od siebie. I tak zaczęło się zmieniać moje życie.
Zrobiłem taki mały zakład z Panem Bogiem, że nic na siłę, że jeśli mi się nie spodoba, to po prostu odejdę i będę miał czyste sumienie, że spróbowałem. Bo było coś wewnątrz, co, co faktycznie nie dawało mi spokoju. Takie jakieś myśli właśnie o kapłaństwie.
Naszym założycielem jest święty Eugeniusz de Mazenod. Wokół siebie właśnie gromadził takich kapłanów, którzy też widzieli te same problemy co on, czyli to, że Francja, która kiedyś była bardzo wierząca, ludzie po prostu od kościoła odeszli. Chciał tych ludzi do kościoła przyciągnąć i czyni to w ten sposób, że wychodził do ubogich. No w Polsce nasze takie wchodzenie do ubogich, to my najczęściej to rozpatrujemy w takim punkcie widzenia ubodzy duchowo, czyli ci, którzy potrzebują tej dobrej nowiny.
Już od pierwszych lat seminarium właśnie wyjazdy do hospicjów, do domów dziecka, do więzienia, akcje ewangelizacyjne, przystanek Jezus na polach woodstockowych.
To, co wydawało mi się przypadkami, gdzieś tam to wejście w jakieś te cięższe klimaty mroczne, po wejściu do seminarium, po pierwszym roku, okazało się też nieprzypadkowe, bo zrozumiałem, że powołaniem naszego zgromadzenia jest wychodzenie do ludzi, którzy są poza Kościołem. Zwłaszcza tam, gdzie już jest Kościół, gdzie my pracujemy, to idziemy do tych, którzy są najdalej od niego odsunięci. No i to moje środowisko to jest takie środowisko. Ja swoich znajomych spotykałem na Woodstocku prawie co roku, jak jechałem na ewangelizację, na przystanek Jezus. To jest piękne doświadczenie, tak? Wyszedłem stamtąd, nie przekreślam tego czasu, ale wiem, że Bóg mnie posyła tam z powrotem po to, żeby świadczyć.
Pierwsze takie wrażenie to zrobił na mnie ten oblacki krzyż.
Jest to krzyż misyjny, który każdy z oblatów otrzymuje w dniu swoich ślubów wieczystych i pas, bo dawniej też księża nosili pasy takie, czyli mamy strój taki jak księża diecezjalni na tym terenie, gdzie pracujemy, a tym, co nas odróżnia, to jest właśnie krzyż misyjny.
To był taki pierwszy jakby taki, taka styczność, taki impuls, takie wrażenie wzrokowe właśnie, że oblaci to są misjonarze, którzy mają ten krzyż za pasem i idą z tym krzyżem i błogosławią ludzi.
Nawet jak byłem na studiach w Rzymie, no to często udawałem się tam na jakieś uroczystości do Watykanu, to kilka razy na Gwardia Szwajcarska mnie zaczepiała, pytała się, co to za zgromadzenie.
Owszem, jesteśmy zakonem misyjnym, który wychodzi do ludzi, ale z drugiej strony jesteśmy właśnie zakonem, który prowadzi życie regularne, wspólnotowe, w pewnym zamknięciu.
Ja jestem za bardzo zakręcony, żeby funkcjonować samemu. Potrzebuję braci, którzy mnie prostują i gdzieś tam wskazują właściwe ścieżki, pomagają rozeznawać wolę Pana Boga. E, misje.
Ta misyjność powołania była istotna, muszę przyznać. Szczególną rolę Odgrywały i odgrywają nadal osobiste spotkania z misjonarzami. My niejako nie potrzebujemy jakiegoś specjalnego kursu praktycznego, jak być misjonarzem, bo właśnie wybierając tę drogę, gdzieś to w podświadomości każdy ma, gdzieś to nam we, we krwi płynie, to, to, to pragnienie, właśnie wizja misji, pragnienie misji. Może nie ma jakiejś takiej specyficznej nauki typu nikt mnie nie uczył. Trafiłem kiedyś w swoim życiu do, do, do Inuitów w Arktyce kanadyjskiej na taki staż misyjny, ale no, nikt mi w seminarium na przykład nie uczył, jak się buduje iglo, nie uczył mnie, jak się nie wiem, po, powozi psim zaprzęgiem, więc pewne specyficzne przygotowanie misyjne, ono się musi dokonać dopiero po przybyciu do danego kraju.
Ja miałem naprawdę różne pomysły na przyszłość, na życie kapłańskie. Myślałem o misjach na Zachodzie, nawet myślałem o Madagaskarze.
Jak usłyszano, że chcę jechać tam, gdzie jest chłodno, no to wybrano najbardziej miejsce takie odpowiednie, czyli właśnie Arktykę kanadyjską. I tam trafiłem na dwa lata, bądź dwie zimy. To była misja Gjoa Haven, dwieście kilometrów na północ od koła polarnego. Miałem takie drobne pola mi powierzone, jak na przykład praca z młodzieżą, czy prowadzenie pewnych modlitw w miarę jak się uczyłem języka Inuktitut. Nie tak niestety, żeby płynnie sobie porozmawiać, to jest bardzo trudne, wymaga wielu lat pracy, ale wystarczająco się nauczyłem, żeby prowadzić modlitwy, żeby się porozumieć z niektórymi ludźmi, którzy mówią tylko w tym języku. Atata ublu irni ublu anirni ublu piup atinganut amin. Znak krzyża. Początek modlitwy Ojcze Nasz to Atata wód kilamitutit ateit sumagiciaktauli nalagaunit kailauri piumajait piniaktauli nunami surlu kilami.
Trzeba się nauczyć bycia blisko Boga, czyli modlitwy, studia, to jest formacja intelektualna, formacja ludzka, to jest takie zachowanie, ale też i praca, szacunek i formacja pastoralna, żeby tym, co zdobędę tutaj w seminarium, abym potrafił dzielić się z innymi.
Ja to nazywam urzędy, funkcje, czyli odpowiedzialności. Każdy jest odpowiedzialny za coś. I tak przykładowo mamy gitary Niepokalanej,
Jestem tu, by wielbić, by oddawać chwałę. Jestem tu, by wyznać, to mój
mamy organistów, mamy komputerowych, mamy porządkowego, yy, mamy funkcję gościnnych, którzy przyjmują, oczywiście sama nazwa wskazuje gości, mamy funkcję refektarzowego, który dba o nasz refektarz, ma, mamy funkcję kaplicowego, liturgisty, który yy, też jak nazwa wskazuje, troszczy się o codzienną liturgię, o mszę świętą, którą mamy w kaplicy, nabożeństwa i tak dalej. Sportowego, który no też dba o tę taką aktywność fizyczną w seminarium. Mamy fryzjera też, jest ich kilku, bo strzyżemy się tutaj zazwyczaj sami w seminarium.
Ja bym powiedział nawet, żeby, broń Boże, żeby nie rezygnować z pasji.
Szczególnie nas interesuje to, aby była Duża aktywność ruchowa, nie? Czyli rowery, piłka, bieganie, to jak najbardziej.
Jest jeden współbrat, który jest takim w cudzysłowie filmowcem, który robi takie dla nas, na taki użytek wewnętrzny filmy. Jest to jego pasja i robi to faktycznie no, niesamowicie. I on się w tym spełnia. Także poprzez pasję oni też wprowadzają coś nowego we wspólnotę, ubogacają wspólnotę, nie? Także to jest bardzo, bardzo pozytywne. Dopiero kilka miesięcy temu y, przemodliłem i zdecydowałem, że będę duszpasterzem w Polsce. Wśród, wśród Polaków, w naszym takim regionalnym duszpasterstwie gdzieś w Polsce, na jakiejś parafii.
Na pierwszym Woodstocku zobaczyłem, że miałem taką scenę, że rozmawiam z gościem, on mi powiedział wszystko. Nie wiem, czy normalnie na spowiedziach ludzie takie rzeczy mówią. Wstał i poszedł do spowiedzi. Ja zobaczyłem prawie że fizyczną zmianę tego gościa, jak on wstaje od spowiedzi. Jakby zrzucił jakiś ciężki plecak z karku. I to było pierwsze pragnienie, że ja chcę tak samo, że ja chcę też tak pomagać ludziom przez spowiedź sakramentalną. Potem zobaczyłem, że zupełnie inaczej funkcjonuje, jeżeli modlę się przed Najświętszym Sakramentem i chciałem móc wystawić Najświętszy Sakrament.
Przede wszystkim to chciałem być oblatem, który będzie realizował charyzmat ojca Eugeniusza i który jest cały czas aktualny. I mi się wydaje, że ludzie młodzi potrzebują takich wyzwań do tego, żeby ruszyć w drogę, żeby się odważyć, zaryzykować. Tym bardziej tutaj to jest droga szczególna, bo sam Bóg zaprasza do czegoś. Bo On daje zaufanie, daje miłość i On nie zawiedzie, że Jego droga jest pewna, tylko czy my na nią odpowiemy.
Tak jak ja, pójść i zobaczyć, żeby nie zmarnować swojej okazji. Nikt z moich kursowców, którzy, czyli chłopaków, którzy ze mną zaczynali, a kto szczerze podchodził do bycia w zakonie, nie odchodził z żalem.
W ogóle pięknie jest służyć Bogu i służyć innym ludziom. To jest recepta, nie tak? Żeby być szczęśliwym oblatem i żeby tych oblatów wybrać.